Podobno kredyt hipoteczny łączy bardziej niż nawet najbardziej trwałe uczucie. Co jednak, kiedy uczucie przestaje Was łączyć i chcielibyście również, aby przestał Was łączyć Wasz kredyt hipoteczny? Nazywam się Mateusz Dyrda i jestem ekspertem kredytowym specjalizującym się w kredytach hipotecznych. Z dzisiejszego filmu dowiesz się, co możecie zrobić z Waszą wspólną nieruchomością i kredytem hipotecznym po rozstaniu, to znaczy jakie w ogóle macie opcje, czy aby jedno z Was mogło przejąć na siebie nieruchomość, będziecie potrzebować rozwodu i podziału majątku, a jeśli tak, to jakimi dokumentami można je zastąpić, jak krok po kroku po rozstaniu przejąć na siebie nieruchomość, kredyt i spłacić partnera. A więc klamka zapadła i podjęliście decyzję, bądź jedno z Was podjęło, że rozstajecie się. Tymczasem podczas wspólnego życia jako para bądź małżeństwo zgromadziliście wspólny majątek w postaci nieruchomości, którym teraz chcielibyście się podzielić, tak aby każde z Was mogło pójść w swoją stronę. Dla uproszczenia przyjmijmy, że ten wspólny majątek, który zgromadziliście, to jedno mieszkanie o wartości osiemset tysięcy złotych obciążone Waszym wspólnym kredytem, którego pozostałe do spłaty saldo to równe pięćset tysięcy złotych. Od czego należy zacząć? Myślę, że przede wszystkim od tego, żeby ustalić, co chcecie zrobić ze wspólną nieruchomością. To znaczy, jakie są Wasze preferencje odnośnie tego, co ma się stać z tą nieruchomością po Waszym rozstaniu. Będziecie mieli tutaj cztery następujące scenariusze. Pierwszy, jedno z Was przejmuje w całości tę nieruchomość na siebie razem z kredytem i spłaca drugie. Na przykład pan przejmuje nieruchomość na siebie i spłaca panią. Bądź drugi scenariusz, na odwrót. To drugie z Was przejmuje nieruchomość na siebie razem z kredytem i spłaca pierwszą osobę, czyli tym razem to pani przejmuje nieruchomość na siebie i spłaca pana. Bądź też trzecie rozwiązanie, mimo rozstania zachowujecie wspólnie waszą nieruchomość i dalej wspólnie spłacacie kredyt, lub czwarte rozwiązanie, sprzedajecie waszą wspólną nieruchomość, spłacacie kredyt i dzielicie się tym, co zostało po sprzedaży nieruchomości. To są opcje, które macie i musicie zadecydować teraz, którą z tych opcji preferujecie najbardziej. Kiedy już to ustalicie, musicie zweryfikować swoje możliwości w obrębie każdej z tych opcji, ponieważ może okazać się, że część z nich jest dla Was najzwyczajniej w świecie niedostępna, ponieważ na przykład w przypadku opcji numer jeden bądź numer dwa, gdzie jedno z Was spłaca drugie, może okazać się, że osoba, która chce przejąć mieszkanie i kredyt oraz spłacić partnera, nie ma wystarczającej zdolności kredytowej. Lub w przypadku opcji numer trzy, Może okazać się, że mimo że chcecie zachować mieszkanie i dalej wspólnie spłacać kredyt, to dla jednego z Was obciążenie w postaci połowy raty kredytu do spłaty będzie po rozwodzie już zbyt duże i nie będzie w stanie tego obciążenia udźwignąć. Lub w przypadku scenariusza numer cztery, czyli chęci sprzedaży nieruchomości, jest to niemożliwe, ponieważ na przykład nieruchomość jest obciążona kredytem walutowym, którego saldo jest większe aniżeli wartość nieruchomości i tak dalej. W jaki sposób najlepiej zweryfikować, czy preferowane przez Was rozwiązanie jest dostępne? Tradycyjnie zapraszam do kontaktu. Doświadczony ekspert kredytowy zweryfikuje Waszą zdolność kredytową, wskaże, jaką ratę kredytu przyjdzie Wam płacić oraz potwierdzi, czy wybrane przez Was rozwiązanie będzie dla Was dostępne, czy też nie. A więc wybraliście już scenariusz, który interesuje Was najbardziej, czyli albo przejęcie kredytu i spłata partnera, albo pozostawienie nieruchomości i dalsza wspólna spłata kredytu mimo rozstania, albo sprzedaż nieruchomości. Zweryfikowaliście również, że dany scenariusz jest dla Was dostępny. Jak wygląda realizacja każdego z tych scenariuszy w praktyce? Posłużmy się tutaj jeszcze raz wcześniejszym przykładem, czyli majątek, który macie, to wspólne mieszkanie o wartości osiemset tysięcy złotych, na którym pozostało jeszcze równo pięćset tysięcy złotych kredytu do spłaty. W przypadku scenariuszy numer jeden i dwa, czyli scenariuszy, gdzie jedno z Was przejmuje na siebie mieszkanie, wygląda to tak, że osoba ta przejmuje na siebie również cały pozostały kredyt w wysokości pięciuset tysięcy złotych i dobiera dodatkowe sto pięćdziesiąt tysięcy złotych na spłatę małżonka z nieobciążonej wartości nieruchomości. W sumie więc zaciąga kredyt na sześćset pięćdziesiąt tysięcy złotych, gdzie sto pięćdziesiąt tysięcy trafia do byłego partnera, a nieruchomość staje się w całości jej własnością. Widzę, że przy tym scenariuszu często pojawiają się pewne problemy bądź wątpliwości. Po pierwsze, widzę, że klienci często mają problemy, aby ustalić, jaką kwotą powinni spłacić byłego partnera. Jeśli nakłady przy zakupie mieszkania były równe w przypadku obojga małżonków, to znaczy przy zakupie wpłacili oni równy wkład własny, czyli po połowie, i solidarnie spłacali również ratę, to najłatwiej jest po prostu podzielić różnicę pomiędzy wartością nieruchomości a pozostałą kwotą kredytu na pół i właśnie w taki sposób ustalić wysokość kwoty, którą zostanie spłacony małżonek, czyli w naszym przykładzie wartość nieruchomości osiemset tysięcy złotych minus kwota kredytu pozostała do spłaty pięćset tysięcy złotych, to daje trzysta tysięcy złotych, podzielone na dwa daje nam sto pięćdziesiąt tysięcy złotych.
Nie zawsze natomiast trzeba w taki sposób wyliczać wysokość kwoty, jaką ma być spłacony partner. To jest kwestia Waszych indywidualnych ustaleń. Jeśli na przykład dojdziecie do wniosku, że nakłady, które ponosiliście w związku z nieruchomością, nie były równe, bo na przykład jedno z Was wniosło większy wkład własny przy zakupie albo spłacało większą część raty, to możecie ustalić kwotę do spłaty partnera nie na sto pięćdziesiąt, a na przykład na sto tysięcy złotych. Po drugie, tak jak wspomniałem, częstym problemem przy scenariuszu, gdzie jedno z Was ma spłacać drugie, jest niewystarczająca zdolność kredytowa. Jeśli brakuje Wam zdolności, aby przejąć w całości na siebie Wasz kredyt hipoteczny i spłacić byłego partnera, pamiętajcie, że spłata partnera zawsze może odbywać się częściowo z gotówki, czyli z Waszych środków własnych oraz że aby podwyższyć swoją zdolność kredytową, możecie podłączyć do nowego kredytu współkredytobiorcę z dochodami, który nie stanie się jednocześnie współwłaścicielem nieruchomości, będzie tylko współkredytobiorcą. Mogą to być Wasi rodzice, rodzeństwo, nowy partner bądź dowolna inna niespokrewniona z Wami osoba. W przypadku scenariusza numer trzy, gdzie zachowujecie wspólnie nieruchomość mimo rozstania, aby na przykład później przekazać ją Waszym dzieciom, możecie po prostu ją wynajmować. W kredycie nic się więc nie zmienia, dalej płacicie wspólną ratę, za którą jesteście tak samo odpowiedzialni. Klienci często pytają mnie natomiast tutaj, czy jest możliwe, aby po rozwodzie lub po rozstaniu bank podzielił im ratę na pół. To znaczy zamiast jednego wspólnego harmonogramu z ratą na przykład trzy tysiące złotych na miesiąc, przesyłał im dwa odrębne harmonogramy z ratą po tysiąc pięćset złotych dla każdego z nich. Niestety nie ma takiej możliwości. To znaczy kredyt, który zaciągnęliście wspólnie, jest waszym zobowiązaniem solidarnym, co oznacza, że mimo rozstania każdy z Was odpowiada w całości za spłatę raty. Oznacza to, że gdy na przykład jedno z Was przestało spłacać swoją część raty, to bank wystąpi do drugiego o spłatę całości raty, a nie jej połowy. Warto o tym pamiętać. Jeśli chodzi o scenariusz numer cztery, czyli sprzedaż nieruchomości, to jest on relatywnie łatwy do realizacji. Bazując na naszym przykładzie, sprzedajecie mieszkanie warte osiemset tysięcy złotych, z automatu spłacany jest Wasz kredyt hipoteczny o saldzie pięćset tysięcy złotych, a na wskazane przez Was w akcie notarialnym konta bankowe wpływa trzysta tysięcy złotych różnicy pomiędzy kwotą sprzedaży a saldem kredytu. Każde z Was podaje więc swoje konto i wskazuje, jaka kwota ma na nie wpłynąć. Może to być równy podział, czyli po sto pięćdziesiąt tysięcy złotych na konto każdego z Was, ale tak jak omawialiśmy wcześniej, jeśli ponosiliście różne nakłady na mieszkanie, Mogą to być też różne kwoty, na przykład sto tysięcy na konto jednego z Was i dwieście tysięcy złotych na konto drugiej osoby wedle Waszych indywidualnych ustaleń. Wiemy już, jakie opcje związane z Waszą wspólną nieruchomością macie w przypadku rozstania, w jaki sposób zweryfikować dostępność tych opcji oraz omówiliśmy pokrótce, jak wygląda realizacja poszczególnych scenariuszy. Skupmy się teraz natomiast na scenariuszach numer jeden i dwa, czyli tych związanych bezpośrednio z koniecznością zaciągnięcia nowego kredytu hipotecznego na przejęcie dotychczasowego wspólnego kredytu i spłatę partnera. Pytanie, jakie narzędzia, czyli specyficzne dokumenty będą Wam potrzebne do przejęcia przez jedno z Was nieruchomości z kredytem i spłaty partnera. To zależy, czy nabyliście nieruchomość jako związek nieformalny, czy jako małżeństwo. Jeśli nabyliście nieruchomość jako związek nieformalny, to sytuacja jest prostsza, ponieważ formalnie jesteście dwojgiem obcych ludzi, niezależnych od siebie i nie musicie mieć rozwodu oraz rozdzielności majątkowej, aby wykonywać dalsze ruchy związane z nieruchomością. Nieruchomość została nabyta przez Was w określonych udziałach wskazanych w akcie notarialnym i dokładnie wiadomo również, kto z Was w jakiej części jest jej właścicielem. Na przykład, że oboje jesteście właścicielami po pięćdziesiąt procent, albo że na przykład jedno z Was jest właścicielem w sześćdziesięciu procentach, a drugie w czterdziestu procentach. Możecie więc działać z przejęciem na siebie nieruchomości i spłatą drugiej osoby. Nieco inaczej sytuacja ma się, kiedy nabyliście nieruchomość jako małżeństwo bez rozdzielności. Nie nabyliście wówczas tej nieruchomości w określonych udziałach, a po prostu do majątku wspólnego, co oznacza, że oboje jesteście współwłaścicielami nieruchomości bez określania udziałów w jakiej części. Dodatkowo, z racji tego, że jesteście małżeństwem, nie możecie występować o kredyty samodzielnie, czyli bez uczestnictwa drugiego małżonka, a dokładnie na tym Wam zależy. Zależy Wam przecież na tym, aby wziąć samodzielnie kredyt na spłatę współmałżonka. Do dalszej realizacji procesu będziecie potrzebować więc dwóch kategorii specyficznych dokumentów. Po pierwsze, dokumentów potwierdzających, że możecie sami, czyli bez drugiego małżonka, występować o kredyty. Podstawowym dokumentem tego typu jest wyrok rozwodowy, ale jeśli nie macie rozwodu, możecie zrobić też od razu rozdzielność majątkową, która w przypadku zgody małżonków jest możliwa do wykonania właściwie od ręki. Po drugie, dokumentów potwierdzających, w jaki sposób dzielicie się wspólnym mieszkaniem, to znaczy w jakiej części będzie ono własnością jednego z Was, a w jakiej drugiego z Was. Na przykład, że każdy z Was staje się właścicielem nieruchomości po połowie, czyli w równych udziałach po pięćdziesiąt procent.
Podstawowym dokumentem tego typu będzie podział majątku, ale jeśli nie macie wykonanego jeszcze podziału majątku, natomiast macie projekt podziału, czyli dokument, który świadczy o tym, jak zamierzacie dopiero podzielić się tym majątkiem, to wiele banków zaakceptuje taki projekt podziału na etapie składania wniosku kredytowego, natomiast po decyzji kredytowej lub najpóźniej przed wypłatą nowego kredytu będzie wymagać już właściwego podziału majątku. Reasumując, jeśli jesteście małżeństwem, które rozstaje się i jedno z Was zamierza przejąć na siebie mieszkanie razem z kredytem i spłacić drugiego małżonka, będziecie potrzebować rozwodu bądź rozdzielności majątkowej, czyli dokumentu potwierdzającego, że sami możecie zaciągać kredyty, podziału majątku lub przynajmniej projektu podziału majątku, czyli dokumentu wskazującego, w jakiej części każdy z Was jest właścicielem nieruchomości. Jeśli jesteście natomiast związkiem nieformalnym, nie będziecie potrzebować tych dokumentów. No dobrze, a więc krok po kroku, w jaki sposób wygląda spłata partnera po rozstaniu. Jeśli podjęliście decyzję o rozstaniu, omówcie dostępne scenariusze, aby zadecydować, czy spłata partnera i przejęcie na siebie nieruchomości z kredytem jest właśnie tym scenariuszem, który interesuje Was najbardziej, a jeśli tak, to które z Was przejmuje na siebie nieruchomość i spłaca partnera. Zweryfikujcie u eksperta kredytowego, czy wybrany przez Was scenariusz jest dostępny ze względu na Waszą zdolność kredytową. Jeśli nie, rozważcie współkredytobiorcę. Jeśli jesteście małżeństwem, zadbajcie o wymagane dokumenty potwierdzające, że każde z Was może samodzielnie występować o zobowiązania takie jak rozwód bądź rozdzielność majątkowa i o dokumenty, które wskażą, w jaki sposób dzielicie się nieruchomością, czyli podział majątku albo przynajmniej na etapie złożenia wniosku projekt podziału majątku. W przypadku związków nieformalnych te dokumenty nie będą wymagane. Zweryfikujcie z ekspertem kredytowym, które banki dostępne na rynku będą miały najkorzystniejszą ofertę kredytu na przejęcie waszego wspólnego kredytu przez jedno z Was i spłatę partnera. Skompletujcie wszystkie pozostałe wymagane dokumenty niezbędne do złożenia wniosków kredytowych, takie jak Wasze dokumenty dochodowe i dokumenty nieruchomości. Szczegółową listę dokumentów wskaże Wam Wasz ekspert kredytowy. Jeśli już to macie, składacie wnioski kredytowe do wybranych banków, Uzyskujecie decyzje kredytowe, podpisujecie umowę kredytową w tym banku, który zaproponował Wam najkorzystniejsze warunki, przedstawiacie podział majątku w przypadku małżeństw, jeśli wcześniej mieliście tylko projekt podziału, lub akt notarialny zakupu udziałów w przypadku związków nieformalnych i wypłacacie kredyt. Bazując na naszym przykładzie sześćset pięćdziesiąt tysięcy, z czego pięćset tysięcy na spłatę Waszego wspólnego kredytu w Waszym dotychczasowym banku i sto pięćdziesiąt tysięcy złotych na rachunek byłego małżonka na poczet jego spłaty. I to tyle. Jedno z Was jest teraz jedynym właścicielem nieruchomości i jedynym kredytobiorcą, a drugie zostało spłacone. O czym jeszcze należy pamiętać, jeśli chodzi o spłatę partnera po rozstaniu i przejęcie kredytu hipotecznego? Po pierwsze, często klienci pytają, czy tego typu transakcja, czyli przejęcie kredytu hipotecznego i spłata partnera odbywają się po cenie kredytu hipotecznego, czy też taki kredyt jest droższy i ma cenę na przykład pożyczki hipotecznej. Dobra wiadomość, banki traktują taki kredyt jak zwykły kredyt mieszkaniowy, co za tym idzie, klient dostaje najkorzystniejszą marżę, taką samą jak na przykład przy zwykłym kredycie mieszkaniowym na zakup mieszkania. Po drugie, klienci często pytają, czy przy tego typu transakcji muszą posiadać wkład własny w gotówce. Nie, nie ma takiej potrzeby. Jako wkład własny uznaje się tutaj różnicę pomiędzy wyceną nieruchomości a kwotą kredytu, czyli na naszym przykładzie osiemset tysięcy złotych wycena nieruchomości minus sześćset pięćdziesiąt tysięcy złotych kredyt daje nam sto pięćdziesiąt tysięcy złotych, co stanowi wkład własny kredytobiorcy, który przejmuje na siebie kredyt. Po trzecie, pamiętaj, że przejmując kredyt hipoteczny i spłacając partnera, możesz dodatkowo powiększyć Twój nowy kredyt o dodatkowe cele, takie jak remont mieszkania czy też środki na cel dowolny. Jeśli zależy Ci na takiej opcji, koniecznie zapytaj o nią eksperta kredytowego. Po czwarte, na przedstawionym przez nas przykładzie przejęcie kredytu przez jednego z partnerów odbywa się w taki sposób, że jest on przenoszony do innego banku i dobierana jest kwota na spłatę drugiego z partnerów. Nie zawsze musi tak być, to znaczy można rozważyć wykonanie tej operacji w banku, w którym macie teraz wspólnie kredyt, poprzez podpisanie aneksu do umowy, w ramach której jedno z Was staje się właścicielem nieruchomości i kredytobiorcą, ale i tak będziesz musiał dostarczyć komplet dokumentów niezbędnych do analizy zdolności kredytowej, tak jakbyś przenosił kredyt do nowego banku, a dodatkowo pozostajesz wówczas na takich samych warunkach cenowych, na których zaciągnąłeś kredyt ze swoim partnerem lub partnerką wiele lat temu, a one na dzień dzisiejszy nie muszą być już najkorzystniejsze. Warto zweryfikować, jaką cenę kredytu zaproponują Ci więc inne banki. Po piąte, Uwaga na kredyty walutowe. Jeśli razem ze swoim partnerem zaciągnęliście walutowy kredyt hipoteczny, to wiedz, że na przestrzeni ostatnich lat zmieniło się prawo i teraz kredyty walutowe są niszowe i dostępne tylko dla osób, które zarabiają w tej walucie. Przejęcie kredytu i dobranie środków na spłatę partnera, niezależnie od tego, czy zrobisz to w dotychczasowym czy nowym banku, najpewniej będzie więc wiązać się z przewalutowaniem kredytu walutowego na złotowy, co wpłynie na zmianę warunków kredytu i realizację wyższego salda kredytów ze względu na wzrost kursów walut obcych. To tyle na dziś w naszym case study na temat kredytu hipotecznego na spłatę partnera po rozstaniu. Pamiętajcie, że mimo iż posługiwaliśmy się przykładem, w którym nieruchomość jest obciążona kredytem, to oczywiście spłaty partnera bądź małżonka można dokonać również z podziału nieruchomości wspólnej, nieobciążonej kredytem. Jest to scenariusz jeszcze łatwiejszy, ponieważ nie wymaga spłaty aktualnego kredytu hipotecznego, bo go po prostu nie ma. Wszystkie przedstawione w filmie zasady, informacje mają więc zastosowanie również jeśli nieruchomość jest nieobciążona kredytem. Dodatkowo pamiętajcie, że to, jak łatwo uda się Wam zrealizować scenariusz podziału posiadanego majątku, zależy w dużej mierze od relacji między Wami. Zadbajcie więc, aby na tej ostatniej prostej, mimo wszelkich problemów związanych z rozstaniem, te relacje były jak najlepsze. Jeśli dzisiejszy materiał Wam się podobał, proszę o łapkę w górę oraz o zaznaczenie subskrypcji. Czekam na Wasze opinie na temat filmu i Wasze pytania w komentarzach. Jeśli jesteście zainteresowani uzyskaniem kredytu hipotecznego na najlepszych dostępnych dla Was warunkach, zapraszam do kontaktu, dane kontaktowe w opisie pod filmem. Do zobaczenia w kolejnym case study. Cześć!